Proszę Państwa, a teraz zapraszam o zabranie głosu prezesa Urzędu Regulacji Energetyki, pana Marka Woszczyka. Panie prezesie, bardzo proszę, szanowni Państwo, proszę o brawa.
Dzień dobry Państwu, dziękuję, brawa na zachętę. To jest dla mnie ogromne wyzwanie mówić dzisiaj do Państwa z dwóch równorzędnych powodów. Po pierwsze, mam szansę wystąpić po panu premierze, a to już jest wyzwanie samo w sobie. Po drugie, patrząc po sali, nie przypominam sobie takiej konferencji, takiego tajmu, gdzie aż tylu uczestników byłoby zainteresowanych tematyką, która ma być przedmiotem obrad. Natomiast do rzeczy, szanowni państwo. Jako przewodniczący Rady Programowej tejże konferencji pozwoliłem sobie poprosić, zaproponować organizatorom powiedzenie kilka słów na temat roli prezesa URE w nowym środowisku prawnym, które mam nadzieję, a przynajmniej takie są aspiracje regulatora, aby sprzyjało wdrażaniu do rzeczywistości tego, co nazywamy ogólnie siecią inteligentną. No, różnie można tłumaczyć to pojęcie, jest wiele definicji, ale chyba na tę okoliczność najlepszą będzie taka oto uproszczona definicja, że sieć inteligentna jest to de facto sieć teleinformatyczno-energetyczna. I poprzestańmy na chwilę na tego typu podejściu. Ja bym chciał je Państwu zaproponować. Na początku może troszeczkę takiej ukrytej reklamy Urzędu Regulacji Energetyki, ale zupełnie na serio chodzi tutaj o zwrócenie uwagi tych z Państwa, którzy no jeszcze z taką informacją się nie zetknęli, do których z taką informacją prezes URE jeszcze nie dotarł. Mianowicie, jeżeli chodzi o tematykę sieci inteligentnej, tak zdefiniowanej jak zaproponowałem na wstępie, Urząd Regulacji Energetyki jest w nią zaangażowany no już od długiego, długiego czasu, od kilku dobrych lat, bo myślę, że takim pierwszym symptomem tego zaangażowania były okolice roku 2008, kiedy korzystając czy pozyskując odpowiednie fundusze unijne, w urzędzie rozpoczęliśmy pracę, czy zleciliśmy tak naprawdę pracę nad przygotowaniem dość kompleksowego studium polegającego na ocenie możliwości wdrożenia w Polsce, wprowadzenia w Polsce systemu zaawansowanego systemu pomiaru energii elektrycznej u odbiorców końcowych, z angielskiego zwanym AMI. W 2008 roku, w grudniu odebraliśmy to opracowanie i ono stało się dla nas, mówię, w urzędzie, no, pewnym powodem do zajęcia się tą tematyką szerzej, bliżej, konsekwentniej, do tego stopnia, że obecnie stanowi ona jeden z trzech filarów strategii polityki regulacyjnej.
pod moim skromnym przewodnictwem tegoż urzędu. Pokazuję Państwu miejsca na witrynie, gdzie są aktualne odnośniki do tego, co się na bieżąco dzieje w tematyce sieci inteligentnej. Zainteresowanych zapraszam oczywiście do zajrzenia na tę stronę. Co do tej pory, tutaj jest zaledwie kilka produktów, które prezes URE zaproponował, przygotował po konsultacjach, szerokich konsultacjach publicznych, a dotyczących właśnie tejże tematyki. Kilka, nie wszystkie, z uwagi na objętość tego slajdu. Nie chciałbym się w tym, co mam Państwu do przekazania, skupiać się na dotychczasowym dorobku prezesa URE w tym zakresie, nie tyle prezesa URE, co wspólnym dorobku prezesa URE i rynku, bo jak podkreślam, jak powiedziałem, tego typu pomysły, które przyjmują materialną postać stanowisk prezesa URE, są tak naprawdę efektem współpracy z szerokim gronem interesariuszy rynkowych i nie mam tutaj na myśli tylko energetyki, chociaż te dokumenty, które Państwo widzą, czy tę ich zajawkę, one akurat są osadzone przede wszystkim w segmencie operatorów infrastruktury sieciowej elektroenergetycznej. OSP, OSD to są te podmioty, które są głównymi adresatami stanowisk prezesa URE. Otóż dlaczego? Znaczy dobrze wiedzieć, jakie są powody działania tej czy innej instytucji, bo to ułatwia późniejszą współpracę czy współpracę na kolejnych etapach rozwoju takiego projektu, a niewątpliwie mamy tutaj do czynienia z projektem no nie tylko skomplikowanym, bo to oczywiste, ale osobiście jestem przekonany, mówił o tym pan premier, projektem o wydarzeniu czy charakterze epokowym. Ja tutaj się zgadzam akurat z tezami Rywkina, zdecydowanie, zresztą niezależnie od numeru tej kolejnej fali innowacji technologicznych, która nas tutaj spotyka, niewątpliwie z taką falą w tej chwili musimy się zmierzyć i zmierzyć, myślę, w tym dobrym tego słowa znaczeniu. Dlaczego stanowiska prezesa URE? Nie chciałbym tutaj oczywiście wdawać się w pewną dysputę nad charakterem prawnym tychże stanowisk, systemem źródeł prawa i tak dalej. Myślę, że to może stanowić mniejsze zainteresowanie z punktu widzenia państwa tutaj zgromadzonych. Natomiast chodzi o to, że te stanowiska celują, jak powiedziałem, w operatorów infrastruktury energetycznej, no z tego powodu, że regulatorzy generalnie działają w formule regulacji ex ante, czyli muszą antycypować przyszłe zdarzenia po to, żeby nie doprowadzać do zepsucia rynku, do nieoptymalnej implementacji wdrożeń na tym rynku. Generalnie zawczasu reakcja regulatorów jest wymagana po to, żeby było taniej, a nie drożej, lepiej, a nie gorzej, czyli mówiąc krótko, optymalnie. Natomiast szybko okazało się, że tak jak Państwo widzą chociażby po tytule drugiego czy trzeciego stanowiska szybko okazało się, że nie sposób regulatorowi rynku energii ograniczać się jedynie do podmiotów przezeń regulowanych. Dlatego, że sieć inteligentna, jeszcze raz nawiązuję już po raz trzeci do tej definicji zaproponowanej Państwu, oczywiście obejmuje swoim zasięgiem rynki usług pozaenergetycznych. Oczywiście obejmuje również obszary nieregulowane, czy też nie zastrzeżone do kompetencji regulatora rynku energii. Także, myślę, nie zastrzeżone do kompetencji innych regulatorów. No i teraz pytanie, co zrobić z tym dalej? Oczywiście jeżeli chodzi o, powiem brzydko, produkcję kolejnych stanowisk, czyli pozycji regulatora, pewnych pomysłów regulatora, oczywiście po konsultacji cały czas konsekwentnie z rynkiem, co do samych propozycji pierwotnych, jak też ich zmian. Ten tryb nie będzie tutaj ulegał zmianie. Zresztą trudno sobie wyobrazić przy tak dużym skomplikowaniu tematyki, by można było niejako ex cathedra zaproponować coś, co będzie miało no, walor właśnie optymalnego rozwiązania. Już ta sekwencja zdarzeń stanowisk prezesa URE będzie kontynuowana, została zapowiedziana w pierwszym ze stanowisk, które Państwo widzą, ale pytanie, co dalej? Otóż odpowiedzią co dalej, na pytanie co dalej, uważam, że jest potrzebny wyższy poziom koordynacji tego projektu, jakim jest sieć inteligentna, no już właśnie na poziomie państwa. Przyszedł nam w urzędzie taki pomysł do głowy, no już chyba półtora roku temu nawet, aby zastanowić się nad tym, czy by nie przygotować czegoś w rodzaju mapy drogowej dla wdrożenia sieci inteligentnej w Polsce. Odrobina dygresji, z tymi mapami drogowymi regulatorzy mają zresztą do czynienia wielokrotnie. Sam polski regulator co najmniej dwie mapy drogowe, jedną dotyczącą liberalizacji rynku energii elektrycznej opublikował i starając się konsekwentnie dotrzymywać przyjętych tam czy zaproponowanych tam kroków milowych. Ostatnio opublikowaliśmy kolejną mapę drogową dotyczącą rynku gazu i podejścia do sposobu liberalizowania polskiego, konkretnie polskiego rynku gazu. Myślę, że podobna mapa drogowa przysłużyłaby się wszystkim, nazwę to tak, ośrodkom interesów. Mówię tutaj w tym dobrym słowa tego znaczeniu, bo jak powiedziałem, projekt wymaga koordynacji. O ile wiadomo, chyba po tej, no jak powiedziałem, na pewno ponadrocznej dyskusji prowadzonej przez urząd z otoczeniem rynkowym, nie tylko regulowanym, chyba nie ma większych wątpliwości co do tego, że istotnie taki dokument byłby właściwy jako pewna referencja dla całego rynku, co po czym powinno następować albo jakie konkretne zadania powinny być zrealizowane, żeby przejście od stanu sieci dzisiejszej, nazwijmy ją konwencjonalną, do sieci inteligentnej stało się rzeczywistością.
Natomiast dzisiaj chciałem Państwu po raz pierwszy publicznie zaproponować to, co w ocenie na razie naszej Urzędu Regulacji Energetyki powinno być zawartością takiego dokumentu, jakim jest mapa drogowa. Przy czym główny postulat, który proponuję, który podnoszę, to jest osadzenie mapy drogowej na poziomie polityki energetycznej Polski. Rok 2013 to jest akurat rok rewizji dotychczasowej polityki energetycznej zgodnie z prawem energetycznym. Polityka energetyczna Polski do roku 2030, która została przyjęta w 2009 roku właśnie, co 4 lata powinna być rewidowana, więc w tym roku czeka nas taka rewizja i prezes URE postuluje i będzie postulował o to, aby elementem polityki energetycznej również było przygotowanie, już mówię na szczeblu państwa, na szczeblu rządu, takiego dokumentu, jakim mogłaby być mapa drogowa wdrożenia sieci inteligentnej, czy też transformacji sieci energetycznych. Nie ograniczam się w tym pomyśle jedynie do sieci elektroenergetycznych, chociaż jako naturalny partner, możemy powiedzieć, tego typu sieci w przypadku projektu smart gridowego są, tak mi się partnerem naturalnym wydają, przynajmniej punktem startu. Co do postulatów szczegółowych, czyli postulowanej zawartości takiego dokumentu, Państwo pozwolą, że wspomogę się troszkę notatkami. Przede wszystkim kwestia interoperacyjności. Taki skomplikowany projekt de facto nie mógłby być zrealizowany bez odpowiedniej infrastruktury. A z perspektywy prezesa URE, regulatora rynku energii, ten projekt będzie przede wszystkim, czy rozpoczyna swoje wdrażanie, bo już gdzieniegdzie pewne poprzez projekty pilotażowe próbujemy testować, czy rynek energii próbuje testować konkretne wdrożenia. Dzisiaj to wdrożenie odbywa się oczywiście w warunkach naturalnego monopolu, bo jeżeli mówimy o pomiarze jako tej informacji, w oparciu o której, czy bez której trudno sobie, przynajmniej mi osobiście, wyobrazić sprawne funkcjonowanie sieci inteligentnej, no bo nie można czymś zarządzać, nie umiejąc tego pomierzyć, ponieważ ona się będzie odbywała w środowisku naturalnego monopolu operatorów infrastruktury sieciowej, liniowej, to uważam, że dla powodzenia tego projektu, czyli założenie pryncypialne jest takie, by projekt został wdrożony w sposób optymalny, czyli przy maksymalnych korzyściach, przy minimum kosztów, konieczne jest zagwarantowanie, aby on mógł być realizowany w otoczeniu konkurencyjnym. Istnieje bowiem tego typu ryzyko, że monopole naturalne mogłyby być podatne na swego rodzaju monopolizację czy remonopolizację przez dostawców know-how w obszarze automatyki, w obszarze przepływu informacji, w obszarze gromadzenia, przetwarzania informacji, udostępniania i zarządzania tą informacją. Ten duch, mam nadzieję, że staraliśmy się przekazać do rynku i że Państwo go podobnie odczytują w kolejnych stanowiskach prezesa URE, o których mowa była na początku. Kolejny postulat szczegółowy. Kwestie bezpieczeństwa. To bezpieczeństwa zarówno w odniesieniu do samej informacji pomiarowej, która służy także celom zarządzania infrastrukturą, w tym w części będącą infrastrukturą krytyczną, jak i bezpieczeństwa tych informacji pomiarowych, które będą miały walor osobowy. To bodaj w tej chwili największe wyzwanie, przynajmniej takie wyzwanie, które, jak pokazują doświadczenia innych krajów europejskich i pozaeuropejskich, no może spowodować, że projekt może nie tyle nie zostanie zrealizowany, ale na pewno zostanie wyhamowana dynamika wdrażania tegoż projektu. Z bezpieczeństwem informacji pomiarowej wiąże się zorganizowanie dostępu do tej informacji pomiarowej, w tym powołanie instytucji odpowiedzialnej za gromadzenie, przetwarzanie, udostępnianie tej informacji pomiarowej na warunkach transparentnych, przejrzystych i z zagwarantowanym dostępem każdego uprawnionego podmiotu do tych informacji. Ten projekt akurat w tej chwili jest dyskutowany w parlamencie w toku prac nad nowelizacją prawa energetycznego. Dodam, że nie bez niejakich oporów co do jego wdrożenia. Kolejny postulat szczegółowy do określenia na poziomie mapy drogowej, jak stymulować rozwój infrastruktury właściwej dla sieci inteligentnej. Mam tutaj na myśli nie tylko infrastrukturę energetyczną, czyli elektroenergetyczną, gazową, ciepłowniczą, ale także infrastrukturę telekomunikacyjną, a być może też infrastrukturę służącą dostarczaniu innych mediów. Osobiście też czuję się tutaj odpowiedzialny za może nie tyle skoordynowanie, ale niech będzie, skoordynowanie polityk regulacyjnych pomiędzy regulatorami branżowymi. Jeśli mogę tak brzydko powiedzieć, na pierwszy ogień powinna pójść w mojej ocenie koordynacja polityk regulacyjnych pomiędzy prezesem URE a prezesem UKE. Jesteśmy tu w trakcie dialogu z prezesem UKE na temat właśnie jakby uspójnienia wzajemnego podejścia w zakresie zachowań inwestycyjnych podmiotów regulowanych. Kolejny obszar dotyczy zasad cenotwórstwa, jakie mogą obowiązywać na rynku no, już z siecią inteligentną.
Wiemy to już bardzo dobrze po okresie ostatnich lat, okresie doświadczeń z analiz tak naprawdę możliwych scenariuszy rozwoju sieci inteligentnej, że w dotychczasowym systemie cenotwórstwa, zwłaszcza w zakresie regulowanym, gdzie no, takie pomysły, takie koncepcje jak taryfy dynamiczne, taryfy krytyczne nie są dzisiaj prawnie dopuszczalne. Natomiast trudno wyobrażać sobie maksymalizację efektów chociażby w zakresie efektywności energetycznej bez umożliwienia, prawnego umożliwienia funkcjonowania takich właśnie zasad cenotwórstwa, które są kompatybilne z koncepcją sieci inteligentnej. Oczywiście dwa ostatnie postulaty w zasadzie są pochodną poprzednich. Bez legislacji trudno sobie wyobrazić, by choćby najbardziej doskonałe zapisy mapy drogowej mogły znaleźć przełożenie na rzeczywistość, bo podkreślam, projekt był, jest i będzie rozwijany w środowisku regulowanym, w znacznej części w środowisku regulowanym operatorów infrastruktury. No i wreszcie ten projekt, to jest ostatni postulat szczegółowy, ale w zasadzie powinien być pierwszym postulatem szczegółowym, bo on odpowiada na pytanie, czy próbuje zmierzyć się z pytaniem, po co to wszystko. To wszystko jest oczywiście dla odbiorcy, dla konsumenta, czy szerzej możemy powiedzieć dla rynku. Natomiast bez zbudowania odpowiedniego przekonania, w tym zaufania konsumenta czy rynku do tej technologii, do tej koncepcji, trudno mówić o tym, byśmy mogli się za kilka, może kilkanaście, chociaż wolałbym kilka lat spotkać w podobnym gronie, być może na kolejnej edycji tejże konferencji powiedzieć tak, oto mamy w tej chwili do czynienia już ze światem sieci inteligentnej, takiej sieci, która łączy w sobie usługi energetyczne i pozaenergetyczne w jednym punkcie. To tyle tytułem wstępu z mojej strony. Postaram się te wątki tutaj zarysowane dość generalnie z uwagi na szczupłość czasu rozwinąć w trakcie panelu. Dziękuję Państwu za uwagę.